Jabłko.
To lower our defenses.
Tak.
As soon as you left, they attacked again. Cecco Orsi has the apple.
Czemu on ma czarne coś, co się przesuwa na jego tkaninie?
No! Where is he?
No!
But the bastard escaped into the mountains.
Teraz mam problemik! Znaczy my wszyscy mamy. Dlaczego to czarne coś na jego szacie się rusza? Co to jest, kurde, Venom z Spidermana? Dobra, Ceccomat, czyli odszukaj i wyeliminuj Cecco Rossi, albo odzyskaj jabłko. Więc będę go gonił na koniu. Gdzie on jest? Znowu jestem podejrzany. Ha, świetnie. Jak ja uwielbiam być podejrzany. Gdzie on jest? Cholera go wie. Zogi! <sighs> Tak. Gdzie on jest? Hmm. Na pewno gdzieś tu. To do punktu kontrolnego. O, widzę go! Tu gdzieś był. Jest, ale muszę znaleźć konia. Ha! Mam cię. Nie ten guzik! <coughs> Już. Jej. Spokojnie. Jest! Ale cię potrąciłem. Jak prawdziwy ten. <laughs>
So,
Nie husarz, tylko inaczej to.
you have your prize.
Was it worth it?
Zapomniałem słów normalnie.
So much bloodshed.
A prize of such value.
Hmm.
It will not remain yours for long.
Ułan. O, jak prawdziwy ułan. Właśnie.
We shall see.
Połykaj, połykaj głęboko. Tak.
Le miserie nascono dall'avidità.
Deep throat.
Requiescat in pace.
Sukinsynu. <laughs> Dostałem! Dostałem nożem od frajera. A, sprytny był. Tyle zabójstw i jeden okazał się w miarę sprytny. Więc chyba, chyba też niedługo koniec tego wspomnienia. Pierwszą część... O, o, biały się zrobiłem. Niedobrze. Więc... Yy, pakunek wypadł mi z ręki. I jakiś biedak go podnosi. Te, nie, nie kradnij.
Who are you?
Skurczybyku, nie kradnij mi tego.
Stop. Don't open it.
A, po co mówię, żeby otwierał? Może byś nie wpadł na to. Pierwsza... Pierwszy dodatek jest już zakończony. Można już tak to powiedzieć. Pozostały tylko jakieś filmiki. Nie jest źle. Dostanie mi drugi, który jest dłuższy. Przynajmniej dwukrotnie. A proszę, co mnie tutaj wita.
Thank God you're back with us. Are you all right? What happened to you?
<laughs> To, to jest dobre.
I
Nie golili go.
don't know.
One of my guards had the luck to find you in the hills, next to Cecco Orsi's dead body.
Ciekawe, jak on leżał, że aż mu taki zarost wyrósł. Hmm. To mnie ciekawi.
That I remember.
Wait. There was a third man.
Chwila, muszę trochę mikrofon bliżej, bo może słabo mnie słychać.
Took the apple.
Who?
Hmm.
Wore a black robe, like a monk.
O nie, to jeszcze nie koniec tego wspomnienia. Boże jedyny.
Missing finger. See, Caterina, I have to go right away.
Of course. Then you will need this as well.
No co to niby jest?
The map Niccolo spoke of. Your husband's.
Mapa?
Ex-husband, mio caro.
A po co mi mapa?
He swore he'd uncovered the locations of all the Codex pages. You will recover the apple, but you will never find the vault without this.
O! O Boże jedyny.
You know, there is an abbey in the wetlands nearby, where I see monks wearing black robes.
<laughs> Płakać mi się chce. Po co, po jakiego cholery ja na wieżę właziłem, skoro to niby mają być zaznaczone w stronę kodeksu?
I'd start there. Now go. Find us a stramaledetto monk.
No, dobra, nieważne.
I think I'm going to miss you, Caterina.
Można powiedzieć, że zapomniałem.
Oh, I know you will.
No proszę, jaki uśmieszek. E, taki miała taki podły uśmieszek. Widziała, widziałem, że ma jakieś grzeszne zamiary wobec mnie. Dobra, więc muszę stąd spieprzać. Ej, <laughs> nie śpiewaj, błagam. Mam już dosyć was. Mm. Nie, kobieto, przesuń się. Mapa. Więc... Gdzie ja się muszę udać? Tu. Klasztor chyba tam był. Zobaczymy, co tam mnie czeka. Muszę się popytać... O rany. Muszę się popytać o tego mnicha, który zawędził mi jabłko. Prawdziwy z niego murzyn. Tak kraść te rzeczy to tylko murzyny umiem. Porządnie. Pod bramą sobie przepłynę. Ech, po co będę tam szukał przejścia. No, zanurkuję i przedostanę się na drugą stronę, będzie szybciej. Tam gdzieś kobyłę dostanę i przejadę się do tego klasztoru. I pomyśleli, że myślałem sobie, że to jest koniec, a tu jeszcze muszę parę zadań wykonać, które są <laughs> wyjątkowo nudne. Mm, kobyła. Nie ma żadnej w pobliżu, więc trzeba będzie na piechotę iść. Fajnie. Mm, mm, mm. Nie męcz mnie ze wspomnieniami specjalnymi. Nie potrzebuję tego. O, rany, musiałem aż ziewnąć. Która teraz w ogóle jest godzina? Mm, północ. Nie jest jeszcze tak źle. Jeszcze noc jest młoda. O, jestem na miejscu. Fajnie.
Okej. Co to za wspomnienie? Daleko pada. Przeszukaj opactwo położone wśród moczar Romanii w poszukiwaniu odzianego na czarno mnicha, który ukradł rajskie jabłko. Jabłko. A to złodziej. Czego tam jest teren strzeżony? A, już wiem. Muszę unikać tych. Nie rozumiem, dlaczego to opactwo jest strzeżone? He? Ktoś, mia ktoś miałby to okraść? Co muszę tu znaleźć? Hmm. Muszę się mnichów popytać? Nie rozumiem. Hmm. No dobra, przeszukamy tutaj co nieco. O! Mam cię zabić? A, opędzić od wrogów. Już! Bracie! Już ci pomagam. Zostaw go. No.
Blessings on you, brother.
Grazie. I wonder if you can help.
Bądź błogosławiony za to, że zabijasz
What do you see?
A monk in black robes who lacks one of his ten fingers.
chrześcijan prawdopodobnie. To jest w imię Boże.
Brother Guido has only nine toes. You sure it wasn't a toe?
Quite sure.
And then there's Brother Domenico.
Nie, nie widziałem jego bosych stóp.
It's his entire left arm he's lacking.
Pewno by śmierdział jak diabli.
Again, quite sure it was a finger.
Złodziej to pewno smród się nie myje jeden.
Hmm. Now wait a moment. I do recall a black-robed monk with nine fingers. Yes, of course. When we had our last San Vincenzo's feast at the Abbey.
No i gdzie to jest?
Yes, I know the place. I'll try there. Grazie.
Go in peace, brother.
I always do.
Mhm. Brato Kallach. O, wielki bracie Kallachu, dziękuję ci za pomoc. Nadal twierdzę, że przydałby mi się jakiś kuń. Hmm. Szkoda, że nie ma żadnego w pobliżu. Będę musiał na piechotę biec. Ale się przekonamy. O, całkiem daleko. Znowu powrotem do miasta. Jak coś bym wiedział, że, że to jest w mieście, to już bym się tam dawno sam udał. Znowu pod bramą będę musiał przepłynąć. Widzę bramę, więc się za to biorę. <laughs> Teraz wygląda, jakbym był Jezusem. Chodzę po wodzie! Żeby tylko ona była głębsza. Hop. I do wody. Popływamy troszkę.
Hmm. Jedna rzecz mi ciekawi. Nagrywam teraz w większej rozdzielczości. Ciekawe, ile będzie mi zajmowało na dysku taki film. Zwykle to... Przeważnie to jedna minuta to jeden gigabajt, jeśli chodzi o nagranie we Frapsie. Ciekawe, jak tu będzie. To jest zależne od... No, myślałem, że już mnie wołają. Ym, zależne to jest od y, rozdzielczości, w jakiej się nagrywa. Więc może teraz będzie sześć gigabajtów zamiast czterech. Różnie to bywa. Hmm. Chociaż to... To mnie nie martwi tak bardzo, bo na dysku mam jeszcze miejsce. Bardziej mnie martwi, ile to się może renderować. W końcu to jakaś kompresja będzie. Hmm. Tutaj muszę jakichś Żydów pewno znaleźć. Jest, tu stoi. No i co mam ci zrobić? Mam cię zabić?
Excuse me, brother. I wonder if you can...
Unholy demon!
No i?
Get away!
What's wrong?
You're the one who killed Brother Stefano! Brothers, the killer of monks has returned!
Jakiego Stefano? O, który to? Dobra, widzę go.